Cześć, w dzisiejszym materiale dowiesz się, czy to małe urządzenie, elektryczna pompka rowerowo-samochodowa, jest w stanie napompować od zera koło samochodu dostawczego. A na koniec filmu powiem Ci, jak zdobyć za darmo to urządzenie. Zapraszam.
Dzisiaj chciałem Wam pokazać takie urządzenie. Elektryczna pompka rowerowa. Ja co prawda miałem okazję już widzieć to na stole, ale postanowiłem to przetestować tak naprawdę w praktyce. Ile to jest warte i czy warto po prostu to kupić do swojego samochodu, czy też ewentualnie do swojego warsztatu. W środku znajdziemy samo urządzenie, instrukcję obsługi, kawałek przewodu do pompowania, kabel USB oraz liczne końcówki. Jest końcówka do piłki, jest końcówka do jakiegoś materacu, czy tam zabawek dmuchanych i jest końcówka, chyba to jest rowerowa. Samo urządzenie jest również powerbankiem, z tego co doczytałem. Tu mamy port USB duży, jak i mini USB. Jest wyświetlacz. Urządzenie nie jest sporych rozmiarów, jak widać mieści się w dłoni. Mnie to przypomina krótkofalówkę albo jakieś radio. W każdym bądź razie chciałbym to przetestować. Mam tutaj przygotowaną hulajnogę. No i jak widzicie, w tle jest też samochód, który stwierdziłem, że spuszczę powietrze z koła i postaram się tym napompować. Włączam urządzenie. To jest taki, widzę, minus pierwszy. Wyświetlacz w słońcu naprawdę jest kiepski. Dzisiaj mamy słoneczną pogodę, ale no i ja tu tak naprawdę niewiele widzę. Mamy ciśnienie w PSI, mamy ciśnienie w barach, w KPA i kilogramach na centymetr. Ja sobie włączę w barach, no i ustawię może 2,5 bara. I teraz spróbuję to urządzenie uruchomić. Urządzenie po podłączeniu od razu pokazuje mi, ile jest ciśnienia.
No i pompujemy. Super. Mamy 2,5 bara, więc działa to podobnie jak tak naprawdę urządzenie na stacji benzynowej. No więc myślę, że teraz czas przejść do najważniejszego testu. Spróbujemy napompować koło samochodu.
Tak, teraz przystąpimy do testu. Hulajnoga napompowana. Spróbujemy napompować koło samochodu dostawczego. Jest to Fiat Doblo 1.6 diesel, tak więc dosyć ciężki przód. Więc odkręćmy sobie zabezpieczenie, przykręcimy pompkę, sprawdzimy, jakie ciśnienie jest obecnie i do tego ciśnienia będziemy starać się dopompować później już to koło. Ciśnienie mamy 2,4 i do tego właśnie ciśnienia będziemy dążyć. Teraz spuścimy sobie powietrze. Do tego celu użyjemy igły. Przypominam, że na koniec filmu będzie informacja, w jaki sposób zdobyć to urządzenie bezpłatnie. Koło, jak widać, jest już puste, powietrze zeszło. Sprawdźmy teraz sobie, ile tego powietrza pozostało. Za chwilę zrobię zbliżenie.
Urządzenie podczas pracy drży, więc położymy je sobie na tych instrukcjach. No i sprawdźmy. 0,1 bara. I teraz będziemy rozpoczynać test. Ustawiamy ciśnienie na 2,4 i załączamy. Tutaj ważna uwaga. Producent podaje, że nie możemy używać urządzenia dłużej niż przez 8 minut. Po tym czasie należy przerwać pracę urządzenia i ten sam czas odczekać, czyli kolejno czekamy 8 minut i ponownie 8 minut możemy pompować. Więc ten pierwszy test będzie trwał około 8 minut. Później zrobimy przerwę i znowu będziemy dalej pompować. Zobaczcie, tutaj jest lampka, która na początku zastanawiałem się, po co to jest. Natomiast jest to oświetlenie miejsca pracy, czyli jeżeli byśmy mieli awarię na drodze, wieczorem, w nocy, no to mamy dokładnie oświetlone miejsce, gdzie powinniśmy przykręcić wężyk. No i przez cały czas pompowania mamy podgląd, czy koło samochodu się dźwiga, czy opona się napełnia powietrzem. Urządzenie możecie kupić na naszym sklepie, macie tu go po prawej stronie. Jest to www.ipcontrol.pl, ewentualnie linki wszelkie znajdziecie jak zawsze pod filmem na dole. Spójrzmy na ekran 0,4. Sprawdźmy 0,6.
Tak, mamy 0,9.
Mamy w chwili obecnej 0,9
W tym momencie zrobimy sobie przerwę.
i zbliżamy się do pierwszej przerwy.
Minęło właśnie 8 minut.
Minęło właśnie 8 minut.
Zgodnie z warunkami gwarancji zaleceniami producenta
Zgodnie z zaleceniami producenta teraz należy wykonać właśnie taką przerwę.
przerwę. Tak, wracamy
Wracamy po 8 minutach.
sobie na
Zerknijmy sobie na wyświetlacz 1,25.
zerknijmy sobie,
Sprawdźmy sobie. 1,8.
1,8
Kolejne 8 minut mamy za sobą
i robimy kolejną przerwę.
i zrobimy kolejną przerwę.
Zbliżamy się do kolejnych 8 minut.
Jeszcze zostało paręnaście sekund.
Na barometr
Sprawdźmy. Jest 1,9.
1,9.
No i to jest ten czas, kiedy robimy tą przerwę.
Ostatnia przerwa.
Jak widać, będzie to prawdopodobnie ostatnia przerwa. Do zobaczenia za 8 minut. Wracamy po kolejnych 8 minutach. Sprawdźmy licznik. 1,9. Uruchamiamy urządzenie. Bateria, zobaczcie, jest jedna kreseczka zużyta, więc jest całkiem nieźle jak na tego typu koło. W mojej ocenie urządzenie spełnia swoją funkcję. No, jestem zaskoczony, naprawdę pozytywnie jestem zaskoczony. Urządzenie, można powiedzieć, o wymiarach kieszonkowych, bo grubość tego urządzenia to jest 5 cm. No więc jak na koło, które pompujemy od początku, to jest naprawdę rewelacja. Wiadomo, jest to koło z samochodu dostawczego. Sprawdźmy rozmiar opony 195 na 60 R16 z indeksem C.
Więc naprawdę jest to dość sporych rozmiarów koło. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że są jeszcze suwy i tak dalej. Jeżeli będziecie chcieć, to mogę też przeprowadzić taki test. W razie czego piszcie w komentarzu. Natomiast to urządzenie ma służyć nam na pewno awaryjnie. Możemy sobie napompować jakieś zabawki dmuchane. Zbliża się okres wakacyjny, więc na pewno nam się przyda. Jest na pewno mniejszych rozmiarów niż jakakolwiek nożna pompka, którą zwykle tego typu zabawki pompujemy, więc naprawdę wydaje mi się, że warto się nim zainteresować. <clears throat> Dodatkowo mamy powerbank, który jest pojemności 4000 mAh, więc też jest całkiem pokaźnym powerbankiem. Ja tu zerkam, jest 2,2 bara. Spójrzmy, 2,3. No ja myślę, że na tym etapie już możemy uznać za udany, bo jak widać wystarczyło baterii. Myślę, że w każdym samochodzie powinno się takie urządzenie znaleźć. I teraz uwaga, zasady, pod którymi możecie takie urządzenie zdobyć. Zostaw łapkę w górę, komentarz pod filmem oraz udostępnij ten film na swoim profilu facebookowym, zostawiając hashtag #pompkaRS. My spośród wszystkich zgłoszeń wybierzemy jedno, które otrzyma urządzenie. Urządzenie widać się wyłączyło. Teraz sprawdzimy. Ustawimy 2,5, tak jak widzieliście, i włączamy. No i sprawdźmy, czy w tym przypadku też się wyłączy, tak jak poprzednio.
Ja Was zapraszam do zabawy. Pamiętajcie o hashtagu, który wcześniej mówiłem. Zapraszam do naszego sklepu internetowego www.ipcontrol.pl oraz www.beautysklep.pl. Wszystkie linki standardowo oraz opis zasad zdobycia tego urządzenia znajdziecie standardowo pod filmem.
No i czekam na Wasze komentarze.
Czekam na Wasze komentarze i w dzisiejszym materiale to wszystko. Czekamy, aż osiągniemy 2,5. No i bingo. Udało się. Myślę, że test zakończony pozytywnie, także czas, który pompowaliśmy, to jest 16 minut plus 5, które teraz żeśmy poświęcili. To razem jest 21 minut. No, czas jak na takie urządzenie jest długi, no ale urządzenie jest małe, zgrabne, kompaktowe, więc myślę, że w sytuacjach awaryjnych na pewno nam będzie pomocne. Do zobaczenia, cześć.